Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali znowu o nieśności, ale poruszymy trochę inny temat, taki, żeby pomóc wam w hodowli. E, oczywiście na wstępie zapraszam do innych moich filmów, w którym mówię o tym, jak zajmować się drobiem, na co zwracać uwagę przy wyborze drobiu, jak zaprojektować kurnik, jak zaprojektować wybieg, co zrobić, kiedy kury chorują, jak poprawić nieśność i tak dalej. To wszystko macie u mnie w odcinkach. Odcinków jest ponad tysiąc, także zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze jakiegoś nie widział. Praktycznie wszystko, słuchajcie, o drobiu jest. Dodatkowo mamy jeszcze taką playlistę, w której mamy około siedemdziesiąt ras kur, gdzie każdą oddzielnie opisuję i mówię wam, jakie rasy warto kupić, jakie mniej warto kupić i tak dalej. Także wszystko tam możecie, słuchajcie, sobie znaleźć. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, to piszcie w komentarzu. Prośba ogromna o zostawienie łapeczki w górę już i subskrypcji. I zaczynajmy. Dzisiaj będziemy, moi drodzy, rozmawiali o nieśności, ale w aspekcie ras kur. Powiem wam, jak rasa drobiu bezpośrednio może oddziaływać właśnie na nieśność. Więc po pierwsze, co najważniejsze, są rasy kur, które lepiej się niosą i gorzej, co jest jakby oczywiste, natomiast najlepsze rasy drobiu do samej nieśności stricte to są rasy kurek tak zwanych towarówek. Kury towarowe charakteryzują się tym, że najczęściej mają trochę słabszą odporność niż kury tak zwane ogólnoużytkowe, natomiast one dużo lepiej się niosą, bo są stricte przystosowane, wyhodowane po to, żeby właśnie dobrze się nieść. E, natomiast jeżeli chodzi, moi drodzy, o kwestie związane z hodowlą tych, tego drobiu, to na pewno to, co ja polecam zrobić, to przed zakupem zastanowić się, czy na pewno macie warunki, żeby takie kury trzymać. Jeżeli nie macie do końca warunków, żeby takich kur trzymać, no to wtedy niestety e, sytuacja wygląda w ten sposób, że musimy jako hodowcy kupować kury ogólnoużytkowe, które też bardzo dobrze się niosą, ale już trochę gorzej niż kury tak zwane towarówki. Ile gorzej? No statystycznie jest to około dwadzieścia procent, więc nie dużo gorzej, natomiast one są dużo bardziej odporne na warunki. Średnio zakłada się, że kura powinna nieść jedno jajko w ciągu dwudziestu czterech godzin, zaczynając od pierwszej nieśności, czyli około dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego tygodnia i do pierwszego roku do pierwszej przerwy, tak zwanego przepierzenia się. Wtedy kurki powinny nam się, słuchajcie, mniej więcej nieść właśnie, no prawie że codziennie, tak się zakłada. Natomiast no prawda jest taka, że przez to, że nie zawsze mamy dobre warunki, to nie oznacza, że nie mamy kurnika, ale to oznacza, że w tym kurniku nie zawsze mamy super temperaturę taką, jaka powinna być, wilgotność, oświetlenia nie ma tyle, ile powinno być. Czasami kury się stresują, denerwują, a notabene nie karmimy tak, jak powinniśmy, przez to tych jajek jest po prostu mniej. Więc to jest taka idealna wartość, do której powinniśmy dążyć jako hodowcy, ale w większości przypadków ona jest nie, niemożliwa do uzyskania ze względu właśnie na to, że po prostu no, ta nieśność przez te warunki nie jest do końca możliwa, powiedzmy ta stuprocentowa nieśność, ale te siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent to już jest dużo, więc średnio tyle trzeba założyć. Pamiętajcie, że przez pierwszy rok, ewentualnie jeszcze drugi rok, w zależności od rasy, kury się najlepiej niosą. Potem się niosą już coraz słabiej. No i wiadomo, że już jak są stare, to te jajka są bardzo duże, czasami właśnie wielkości X L. Natomiast no, kura już nie przyswaja wszystkich składników odżywczych, witamin i minerałów odpowiednio, więc też ta nieśność po prostu będzie słabsza, skorupka będzie słabsza i tak dalej, także trzeba brać to pod uwagę. Więc pierwsze dwa lata, a w sumie pierwszy rok jest najlepszy, a potem to wszystko słabnie. Jeżeli chodzi o nieśność, kolejna bardzo ważna rzecz, no bo tutaj też pytaliście mnie o kury ozdobne. Ja o kurach ozdobnych miałem już nie nagrywać, natomiast zadaliście mi pytanie co do nieśności, więc chcę odpowiedzieć. Tutaj ta nieśność będzie dużo słabsza, ale też weźcie pod uwagę, że jajka od tych kur kosztują dużo więcej. Jeżeli jeszcze są to te słynne nasze araukany, czy jakiekolwiek inne kury, które niosą jajka, tak te kolorowe, z kolorową skorupką, no to tutaj za te jajka weźmiemy więcej niż za normalne, ale też musimy się przygotować na to, że te kury nie będą nam niosły aż tyle jajek, ile niosą właśnie te kurki towarówki. Kurek towarówek nie polecam, nawet jeżeli ktoś wam proponuje, ponieważ większość z nas niestety nie ma warunków, żeby te kury trzymać i najczęściej po prostu te kury nawet przez jakiś czas nam się poniosą dobrze, ale po prostu później nam padną, bo tych warunków nie wytrzymają, szczególnie jeżeli mielibyśmy kupować w październiku, gdzie tak naprawdę sami dobrze wiecie, że już czasami występują nawet przymrozki w nocy, więc ja nie polecam, ale jeżeli ktoś chce spróbować, to jak najbardziej można. Jeżeli chodzi o kury ogólnoużytkowe, tutaj dzisiaj nie o rasach, tylko mieliśmy rozmawiać o nieśności, ale jeżeli już się pojawia temat, to polecam oczywiście rosy, sussexy, leghorny. To są takie moje, moim zdaniem, najlepsze kury, jeżeli chodzi właśnie o te hodowle małe. Przy hodowlach dużych wygląda to trochę inaczej, natomiast przy małych jak najbardziej te rasy kur polecam. Nie przejmujcie się, że to są rasy kur typu średniego, niekoniecznie lekkiego. Nie ma to aż takiego znaczenia, natomiast moim zdaniem i tak średniego dużo bardziej się sprawdzają niż lekkiego, ponieważ ta kura jest trochę większa, trochę cięższa, niby więcej pokarmu pobiera, ale to jajko statystycznie powinno być minimalnie większe. No i też dodatkowo raczej te kury po badaniach wyszło, że mają lepszą odporność niż te kury typu lekkiego, po prostu te małe, które są przystosowane do siedzenia w kurniku. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze tylko na marginesie, może trochę nie na temat, ale pytaliście, jak to jest z tymi kurczakami. No nasze kurczaczki już są, słuchajcie, w miarę duże, więc one sobie poradzą. Zimę przetrwają, natomiast wy, jeżeli teraz planujecie i chcecie mieć w hodowli właśnie małe kurczaki, to nie polecam. No chyba że tak jak już wspominałem milion razy, macie gdzie trzymać, kurnik jest ogrzewany, macie miejsce, to wtedy jak najbardziej, ale to mówię, zastanowiłbym się pięć razy, bo To jest temat taki, że one mogą po prostu, tak jak większość kur, nie przetrwać, a kurczaczki to już w ogóle potrzebują bardzo, bardzo, yy, bardzo yy, tych warunków mocnych, dobrych, więc tutaj raczej, no, przemyślałbym temat, czy warto, ale to już mówię w zależności od Was. Także jak widzicie, ta nieśność jest naprawdę różna. Średnio można ją sobie jakoś tam podsumować, że jedno jajko raz na dwa dni to też jest ok. Tu ludzie pisali, że codziennie mają jajka, mają dziesięć kur, od dziesięciu kur mają dziesięć jajek, no super. I to by było naprawdę fajnie, rewelacyjnie, ale wiem, że u większości nigdy tak nie będzie. Jak macie to jajko co drugi dzień, to też jest ok, jest dobrze. Jeżeli kury są zdrowe, też będzie dobrze. Pamiętajcie, że to nie jest hodowla przemysłowa, pamiętajcie, że to nie są duże fermy, tam się my kur nie faszerujemy tylko paszą pełnoporcjową czy jakimiś innymi koncentratami po to, żeby one nam się dobrze niosły, tylko chodzi o to, żeby były zadowolone, szczęśliwe, a my żebyśmy mieli smaczne, dobre jajka, więc też trochę inna, inna jest ta filozofia niż w przypadku właśnie takich hodowli przemysłowych, gdzie tam chodzi tylko i wyłącznie o zysk, no a tak naprawdę o nic więcej, więc zwracajmy naprawdę, słuchajcie, baczną uwagę na to i przyglądajmy się temu drobiu, czy kury nie są chore, czy wszystko jest ok, ponieważ jeżeli jakiś problem zbagatelizujemy, czy jakąkolwiek cechę związaną właśnie z nieśnością, może to spowodować duży spadek nieśności, a wydaje mi się, że w naszym przypadku no byłoby to niewskazane, ponieważ hodując drób musimy sobie zdawać sprawę z tego, że jednak te kury no, potrzebują odpowiednich tych warunków do życia, żeby mogły prawidłowo funkcjonować. Także na dzisiaj tyle. Jak macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym nagrał jeszcze jakiś film o czymś innym, to piszcie w komentarzu, postaram się nagrać, postaram się wam przedstawić. A na dzisiaj, moi drodzy, tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie, że jesteście. Jest nas ponad jedenaście tysięcy, także super, mamy sukces i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!